Siemano, witam z trasy. Dziś testujemy nowy nabytek. Mikrofonik bezprzewodowy DJI Mini. Fajna zabaweczka, malutki. Mocowanie na klipsik lub na magnes, jak kto woli. Magnes działa tak, że odpinamy magnesik, wkładamy go pod koszulkę, przykładamy, cyk. Cała to filozofia, cała ta robota. Powiem Wam, że DJI fajne ma rozwiązanie. Fajne jest też to, że możemy tą kamerkę włączać, wyłączać z pozycji mikrofonu. Teraz włączone jest nagrywanie. Naciskam. Kończę nagrywanie. Fajna opcja. Nie trzeba w ogóle kamery dotykać. Nagrywam właśnie testowy film na YouTube. A jakbyście chcieli pogadać, zapraszam na live'a. Za jakieś 10 minut odpalam.